Siemanku YouTube! Zapraszam. Zapraszam na film, bo rozpoczęliśmy akurat nagrywanie. Ja mam dzisiaj stojak. Fajnie, wydaje mi się, że będzie z niego korzystać. No, oficjalny klub graczy z Polski. Piątunio. 1638 członków. Rozrastamy się nadal z tygodnia na tydzień. Gdzieś tam 50, myślę, 40 osób dochodzi. Wcześniej to było po stówce, ale też jest dobrze. Nie zamknąłem okna, trochę lipa, bo teraz jedzie karetka. Nie wiem, czy nie będzie tego przypadkiem słychać. Albo jakichś innych dziwnych hieroglifów, ale wydaje mi się, że będzie wszystko tak mniej więcej, powiedzmy, dobrze. <clears throat> Jeszcze troszeczkę i tak przerabiam to audio później. Oczywiście zapraszam do klubu, prawie 1650 członków. Obecne osoby dzisiaj 40. Wydaje mi się, że do 60 może w weekend się zamykać ta liczba. Nasz rekord to gdzieś około 68 osób online. Zapraszam. Bardzo, bardzo duża aktywność jest u nas w klubie mimo wszystko. Tak mi się wydaje. Jak na 1600 ludzi to jest dość w miarę, wydaje mi się, ok. Ja jeszcze, jak pozwolicie, ściszę sobie tutaj troszkę i założę słuchawfony, bo zapomniałem sobie je założyć. Będzie na pewno o wiele lepiej. Nie będzie nam przeszkadzać tutaj dźwięk z filmików. Dźwięk z filmików nie będzie nam przeszkadzał. Mam nadzieję, że głośność jest odpowiednia. Niko Gamer. Niko, kurde, jest mały problem. Mam nadzieję, że oglądasz ten film. Jest mały problem, kurczę, z twoją prezentacją zawodnika. Pojawił się taki problem, że nie mogę znaleźć tej zakładki na komputerze prezentacji graczy z klubu. Będę po tym nagraniu będę starał się oczywiście ją znaleźć i wrzucić twój odcinek z prezentacji zawodnika z Rocket League'a. Mam nadzieję, że się uda. Cały czas gdzieś tam, widzisz, coś musi mnie zaskoczyć i przekładam ten twój odcinek, ale na pewno będzie. Ewentualnie dodasz do innej zakładki albo jakoś się inaczej dogadamy. Na pewno będzie dobrze. Także lecimy z OG Kucem i z jego ujęciem. Tutaj piękny wjazd na ścianę. Reset od sufitu, ale nietrafiony później. Przepraszam, to nie jest OG Kucu, to jest Nico Gamer. Oczywiście pomyłka. Fajnie, fajnie, prawie była piękna brama. Może zobaczymy, teraz się poprawi.
No, leci pięknie za piłką, jest pod piłeczką. Elegancko obrócił się już chyba, wydaje mi się, że czuł to, że ta piłka tam obok, że ta piłka, za którą leci, musi jakoś fajnie uderzyć. Obrócił się, skierował ją w stronę bramki. Wydaje mi się, że można się wiele nauczyć od tego gracza. Bardzo fajne ujęcie. Dopiero teraz kopiuj. Pozdro jeszcze. <laughs> Zapomniałem dorzucić. Super. Lecimy do następnego ujęcia. Jak widać oczywiście też Nico Gamer. Kolejny pewnie ujęcia z treningów. Bardzo dobrze, to jest bardzo ważne, żeby w Rocket League trenować, ale chyba to nie jest trening, bo widzę, jest tutaj 1 do 2. I to na korzyść przeciwnika, także jaka będzie odpowiedź tutaj Nico Gamera? Wow. Mocne, mocne, mocne kopnięcie piłki z rozpoczęcia gry. Zapomniałem teraz, jak to się nazywa, z kick-offu. Jednak niestety przeciwnik uderzył w poprzeczkę i teraz odpowiedź Niko. Wydaje mi się, że wszyscy na pewno jednym głosem powiedzą to, że świetna bramka, bardzo ładne ujęcie. Ja strzeliłem wczoraj coś podobnego, ale nie ze ściany, też tak po prostu, no, gościu chciał jakby wybić, ale odbił ode mnie i piłka wpadła do bramki. Znowu Nico Gamer. Zobaczymy coś tam, co chłopak wrzucił. 3-2, ciekawe, czy to ten sam mecz. Nie, bo to są dwójki, a ty widzę, chłopcze, non-stop lagi, nie? Non-stop lagi. Będziesz miał chyba ksywę lag. Będziesz miał ksywę lagi. <laughs> Siema lagi, co tam? Spoko ksywa w sumie. Ty taka głupia. Nie wiem, czy przypadkiem kiedyś nie widziałem tego ujęcia. Widziałem to ujęcie i trochę mnie teraz wkurzyłeś, nie? Bo już kiedyś się dodawałeś i już był kiedyś Gabi, co dodawał ujęcia z Fify, takie, które były nieciekawe i później już w ogóle go omijałem. Czarny rynek, animowany wzór. No fajny wzór. Czarny rynek to jest najdroższy przedmiot, jakby ktoś nie wiedział. Wiadomo, fajnie coś takiego dostać zawsze. Dominik Steczyk. Fina Dasio i FIFA. I to jest futsal, tak? Coś takiego. Futsal na trawie. <laughs> Brameczka, pięknie.
Bardzo ładna brameczka, bardzo szybka brameczka. Finadasie ponownie, Fortnite, filmik bez dźwięku. Ale tutaj najważniejsze jest to, Adaś, zawsze co ty wyrabiasz na tych filmikach. A co najśmieszniejsze, filmik ma dźwięk. <laughs> Bo u mnie filmik dźwięk ma. No to jest chłopak, od którego można się mega wiele nauczyć. Ja bym ten filmik to mógł ten jeden filmik rozebrać na czynniki pierwsze. Zobaczcie, tutaj, nie? Patrzcie, tutaj go obija, skacze, weźmie, zacznie edytować ścianę, zedytuje ją, że gościu nie będzie go widział i później znowu ją zedytuje i chyba go zabije. Co widzicie? Ściana była normalna, zresetował ścianę, znowu otworzył ścianę, znowu zabił, zresetował, nie? No super fajne ujęcie. Jaką masz czułość i pod czym masz resetowanie budowli? Perlak, zapytanie Perlaka do Adasia. Bardzo, bardzo, no tutaj raczej no nie dziwię się, dlaczego się pyta, bo no Finadasio jest naszym na razie prowadzącym w tabeli kociusiowego turnieju, jeżeli chodzi o Fortnite. Także no nie dziwię się, że są ciekawi jego ustawiań, bo gracz naprawdę wyśmienity. Wyśmienity, naprawdę. Jeżeli chodzi o trenowanie, to ja na pewno polecałbym Finadasio. Gracz jak najbardziej warty polecenia na mentora, gdzieś tam w Fortnite. Jeżeli ktoś zaczyna grę, to warto. O, mój ukochany Rogue Company. Super, super ujęcie. Bardzo fajnie go załatwiłeś. Rogue Company, bardzo fajna gra, też grywam często, bardzo lubię. No, odstresowanko, po wigorku, troszeczkę bardziej dynamicznie. Kurczę, ale chyba nie wstawiłem komentarzy, co? Że będą na ty, chłopaki, się wydaje. To teraz to zrobię na szybko. Oczywiście pozdrawiam wszystkich. To wy tworzycie ten klub, nie ja. Ja tylko mam przyjemność czasami tutaj pokomentować wasze ujęcia. A to wy stanowicie siłę tego klubu przez wasz skill, przez ilość osób, które są w klubie, także jeżeli chcecie jakoś wspomóc klub, to zapraszajcie swoich znajomych. Jakieś hieroglify muzyczne się pojawiają, jakieś takie szmery. Nie wiem, czy to przez to, że komputer jest pod dużym obciążeniem. Co tu się wydarzy? Bardzo fajny motor.
Wziął typa, skasował motorem, no. Co za stun? Stunt. Stunt. W sumie chyba nie, się czyta. Bardzo fajny backflip. Za backflip 8 punktów, za to, że skasowałeś tego gościa 10 na 10. Także no fajny, fajny klip, śmieszny. Backflipik fajny. Tym razem OG Kucu, a nie Niko. Tak jak myślałem, pod spodem. Czeski błąd. O, zacina się. Musimy na spokojnie otworzyć. Przesunę, dopiero teraz puszczę. I tak ten zlagowało, przynajmniej mi. Bardzo ładna siata, ale czy to chodziło o tą siatkę? Tak, to chyba chodziło o tą siatkę. Tutaj jest... No, wykorzystał tego reseta z sufitu, nie? Spadł pod piłkę i dopiero wprowadził ją do bramki. Świetna bramka. Bardzo mi się podobała. Można to jeszcze raz otworzyć. O, tutaj. Tym razem wydaje mi się, że troszeczkę mniej się zacina, ale troszeczkę zacina się ten dźwięk, przynajmniej u mnie. Na wyrenderowanej wersji tego chyba już nie słychać. Tutaj to, o czym mówiłem, pięknie spadł za piłkę. Później użył tego Unlimited Resetu, ponieważ spadał ze ściany. I oczywiście pięknie wprowadził... Oj, kliknąłem. Pięknie, pięknie wprowadził ją do bramki. Tutaj niestety kliknąłem, puściłem znowu to ujęcie, ale lecimy następnego. Tutaj będę musiał napisać, że na YouTube będzie. Widzę jakieś tu ujęcie z GTA, to chyba tego ziomka, co był wyżej. Nawet dwa komentarze mu dodałem, czy będzie na YouTube. To dwa razy może wejdzie. <laughs> Czyżby to było to samo? Tak, to jest chyba to samo. Tak, to jest to samo. Nie wiem, o co chodzi. Czy ja szedłem w górę i po prostu... Tak, ja szedłem w górę i po prostu zacząłem nagle iść w dół. <laughs> Mój błąd. Głupi. Hamburgerek. Oczywiście like za to, że wrzucasz. Napiszemy, że będzie na ty, że pozdrawiamy oczywiście. Również GTA, to jakaś wojna snajperska, z tego co widzę. Delikatne zacięcia, dalej mam hieroglify graficzne. On zestrzelił ten? On zestrzelił ten samolot? Niemożliwe. Myślę, że nie, bo tam były dwa samoloty. Myślę, że to nie on trafił, ale no popraw mnie w komentarzu, jeżeli to ty zestrzeliłeś ten samolot.
Może mi się coś tutaj nie doczytało. Fajna ciężarówka. Wielka. Fajne, bardzo fajne. Założyciel Ultimate Chicken Horse. Wczoraj kupiliśmy Ultimate Chicken Horse i pograliśmy. Polubiłem sobie. I pograliśmy troszeczkę z Roxaną i z Krukiem. No moim zdaniem zabawa jest wyśmienita. Gra wygląda na banalną, ale jest tak naprawdę śmieszna. Polecam każdemu, jest aktualnie na promocji. Jeszcze z 4 dni zostanie. Pewnie, także no jak ktoś chce, 33 zł, bo tam 99 groszy, 32,99. No jest śmiesznie, można się pobawić w tej grze, pośmiać. Jest w ogóle taka rozległość taktyk, że to jest niesamowite. Trzeba cały czas być skupionym, wiedzieć co, gdzie budować, mieć jakąś konkretną taktykę na te wszystkie tutaj pułapki. Zobaczcie, że ja zdobyłem jeden pieniążek, on zdobył dwa pieniążki i chciał chyba połasić się na trzeciego, ale przez to przegrał i chyba ja tutaj byłem pierwszy, zdobyłem go, zabiłem go z pułapki, wziąłem monetę i dostałem punkty. To była taka śmieszna tutaj runda, ale ogólnie grę naprawdę polecam. Zobaczcie ją sobie, bo no tak, żeby posiedzieć, czasami nie chce się już tryhardować w waszą ulubioną grę, jak siedzicie z kumplami i potrzebujecie takiej trochę przerwy. A to jest taka dość fajna, dynamiczna taka przerwa, nie? Bo jakbyśmy chcieli takie typowe, typowe posiedzenie, nie? I pogadanie tylko, żeby nie myśleć o grze w ogóle, to ja polecam bardzo Monopoly, nie? Bo tam tylko A tak naprawdę klikasz i możesz grać, nie? A no tutaj trzeba raczej pomyśleć, trochę czasami coś pobudować i jest to takie dynamiczniejsze. Przepiję, bo już sucho w ustach. Dynamiczniejsze, ale no moim zdaniem warto sprawdzić, nie? Te dwa tytuły są takie bardzo często na promocji Monopoly można wyrwać za 17-18 zł. A nawet niedawno była ta promocja, a właśnie Chicken Horse ja śledzę. Mam w koszyku, ale jakoś dziwnie mi się nie wyświetliło. Kruku powiedział i kupił ze mną. Także teraz sobie gramy właśnie tego Chicken Horse'a. Jak już nie chce nam się grać na przykład, nie wiem, w jakąś tryharderską grę Vigora, albo nie idzie w rakiety, nie? <clears throat> Proste. Zobaczmy, co tutaj się dzieje, ale wytatuowana laska, aż podziarane ten, szkity.
Jakiego zrobiła, jak zrobiła helikopter, nie? Ten. <coughs> Masakra. Hamburgerkowi pisałem już, ale napiszę jeszcze raz. Nieważne. O, chyba jakiś zwiat po Cayo. Nutka z tego, z nowego patcha z GTA. Właśnie z tego dodatku Cayo Perico. Bardzo ją lubię. Wiem, że wy macie jej dosyć, bo farmicie pewnie non-stop Cayo i tam leci cały czas ta piosenka, ale ja tak robiłem może z 2 razy, nie? Tak sobie sprawdzić, jak to wygląda. Fajnie, ale sianka za dużo nie potrzebuje. Nie wiem, o co chodzi. Czy zacięło mi się, czy co? Nie, chyba chciał pochwalić się albo tym samolotem, albo coś innego. No w każdym bądź razie fajne ujęcie z Cayo Perico słonecznie. Także można sobie popatrzeć, pooglądać. Zalajkowałem, ale się nie dodał like. Tutaj się powolutku doczytuję, ale już jest z nami. To jest chyba nie Scramjet, ja nie pamiętam, nie znam tego po nazwach tych samochodów. Fajny stunt. <clears throat> Szkoda, że nie wylądowałeś. Chyba na jakimś specjalnym serwerze, bo tam oryginalnie chyba to nie stoi. Ale ujęcie fajne, stunty bardzo zawsze miłe. Niestety już tutaj ostatni będzie, kurczę. Będzie mało dzisiaj materiału. Ostatnie ujęcie, ale pozdrawiamy oczywiście wszystkich. Save Planet pozdrawiamy, dzięki, że dodajecie swoje screeny ujęcia. Zapraszam oczywiście dalej do dodawania, bo będą się pojawiać tutaj przeglądy. <clears throat> Mam nadzieję, tak co 2-3 dni, nie, że zawsze to jak będzie materiał, to chętnie zrobię ten film. Bo widownia tak naprawdę jest stała, wszyscy bardzo fajnie oglądają, 70, 80, 90 wyświetleń, niedługo prawdopodobnie po 100. Jak też utrzymam ten swój tryb, mówię o tym, że no wiadomo, że systematyczność jest ważna, <laughs> ale go piznął. Jak będę systematyczny, na pewno to będzie wszystko rosnąć, a nie maleć, ewentualnie utrzymywać się. Fajnie, że mamy stałą widownię w klubie i że jesteście zawsze ciekawi, co tam się na tym klubie wydarzyło, albo po prostu z czystej kurtuazji, grzeczności, bądź sympatii do mnie klikacie, też dziękuję wam za to, bo to jest tak naprawdę najważniejsze, żeby mieć tych stałych widzów, kolegów, którzy są wierni i zawsze albo załapkują, albo po prostu obejrzą, żeby było widać, że dla kogoś robione są te filmy i że Odzew zawsze jakiś tam mały jest. Z tej drugiej strony każdy, wydaje mi się, twórca, że chce takiej widowni, nawet małej, ale stałej. Oczywiście tutaj taki trochę chaos w tym ostatnim ujęciu, ale nie szkodzi. Fajne ujęcie będzie oczywiście na ty. Pozdrawiam z Planet ponownie. Zarządzanie. Ktoś nowy doszedł? Nie. Dobra, info. Oczywiście dziękuję za oglądanie. Zostawcie tam łapkę w górę, subskrypcję. Zapraszam do oficjalnego klubu graczy z Polski. Zapraszam na stronę www. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich klubowiczów. Trzymajcie się i życzę miłego weekendu. Dobranoc. No, miłego dnia i no, cześć. <laughs>